Kamratówka to pensjonat agroturystyczny, w którym goście wypoczywają w warunkach komfortowych na miarę hotelu co najmniej trzygwiazdkowego. Kamratówka została zbudowana z bali drewnianych przez miejscowych górali. Z okien można podziwiać Wisłę, królową polskich rzek. W odległości około 800 metrów znajduje się geograficzny początek Wisły. W pobliżu Kamratówki można skorzystać z jednego z najdłuższych wyciągów narciarskich. Zaplecze i kuchnia wyposażone są zgodnie z europejskimi wymogami. Gospodyni wyczarowuje w niej smakowite potrawy kuchni regionalnej, ale także potrawy z różnych stron świata. Salka konferencyjna została wyposażona w sprzęt audiowizualny, TV, DVD, internet. Komfortowo wyposażone apartamenty i pokoje. Łazienka, balkon, telefon, TV-sat, lodówka gwarantują dobry wypoczynek przed atrakcjami dnia następnego. W Kamratówce oprócz wyśmienitego jedzenia można nauczyć się, jak zrobić swojską kiełbasę. W Kamratowie powstał duży grill, w którym można grillować latem i zimą. Obok grilla znajduje się potężna wędzarnia dla zakręconych miejscowych górali hobbystów, którzy co pewien czas wyrabiają w swoich zagrodach swojskie kiełbaski i szyneczki. Osada Kamratowo to 6 apartamentów, domków, każdy po 8 miejsc noclegowych. Jeden apartament, domek z udogodnieniami dla niepełnosprawnego, 5 miejsc noclegowych. Jeden pokój w budynku rekreacyjno-szkoleniowym, 4 miejsca noclegowe. Każdy apartament i pokój został wyposażony w aneksy kuchenne, w których można przygotować własnoręcznie posiłki. Kamratówka, ulica Jasna 2B, Wisła. Telefon faks 033 855 29 08. Poleca portal pogodzinach.net.